Do, do przodu i może nas nie zasypie, bo, bo zero stopni już mamy, także piszcie w komentarzach, bo bardzo ciekawy jestem, jakie są wasze doświadczenia z zimą w tym roku. Także myślę, że tutaj warunki w Warszawie i tak są bardzo dobre, mamy trzy pasmówki, ale widzicie, jak, jak te warunki tutaj wyglądają mimo tego. Ale, ale naprawdę światła, infrastruktura dużo pomaga w każdych warunkach atmos- atmosferycznych. No, grunt, że muzyczka jest, pozytywny nastrój i do przodu. No, pozdrawianka, mototesty pozdrawiają. No, tutaj widać pan pomknął z dostawczaka, także no, mówię, w takich warunkach każdy powinien dostosować prędkość yy, do swoich możliwości, tak? Ja też nie jadę stu dwudziestu, bo po prostu, no, jeśli się człowiek nie śpieszy w takich warunkach, lepiej być ostrożnym. Jest w okolicach zera stopni, może być gołoleć, trochę maznącego deszczu czy śniegu, tak jak dzisiaj, także lepiej, lepiej zachować w takich, w takich momentach po prostu zimną krew. No, to jeszcze raz i pozdrawiam wszystkich. Cześć.